Dzisiaj dołączę na nielegalne serwery w Minecraft, a będą to m.in. serwery, które oszukują swoich graczy lub takie, które postanowiły złamać regulamin Minecrafta. A co ciekawe, wiele z tych serwerów będziecie znać, więc oglądajcie ten film do końca, bo naprawdę się zdziwicie. Dobra, moi drodzy, zacznijmy od pierwszego serwera, a będzie nim rgmc.pl, czyli serwer, na którym gra prawie 1000 osób i pewnie już kojarzycie go z moich wcześniejszych filmów. Jednak jeśli zastanawiacie się, w jaki sposób on łamie regulamin Minecrafta, to zaraz się tego przekonacie. Dobra, wejdźmy, moi drodzy, na ten serwer, bo to jest naprawdę grube. Aha, wykryto proxy VPN, proszę, halo, wpuść mnie na serwer. Dobra, moi drodzy, jestem na tym serwerze. Dobra, wejdźmy sobie może na tryb survival na przykład. A wy poczekajcie, ponieważ bardzo mi zależy na tym, żebyście zostawili lajka oraz zasubskrybowali ten kanał. A w komentarzu napiszcie swój nick, bo tutaj macie ostatnią osobę, która wygrała 100 zł do ładowania na moim serwerze craftcube.pl, na który was zresztą serdecznie zapraszam. No ale serio, zostawcie tego lajka i suba, bo kurde, no idziemy do przodu, stary, wiesz o co chodzi. No, dzięki. <laughs> Dobra, moi drodzy, jestem na tym survivalu, no i pewnie się zastanawiacie, a niektórzy pewnie z was już wiedzą, w jaki sposób ten serwer łamie regulamin Minecrafta. Ale to powiedziałem, co? <laughs> Moi drodzy, jeśli wejdziecie sobie na stronę rgmc.pl, wybierzmy sobie Survival V1, to jak widzicie, można tutaj kupić pewną usługę, która jest oczywiście nielegalna. A jest to, moi drodzy, wsparcie serwera. <laughs> Ja wiem, że to trochę dziwnie brzmi, jednak nie jest to takie typowe wsparcie serwera, ponieważ jest to unban, ale zaraz się tego przekonacie. Jednak do tego potrzebowałem cheatów, więc je włączyłem i ponownie wszedłem na serwer. Dobra, ja już jestem, no i jest w ogóle dwóch helperów na serwerze, więc bardzo fajnie, ponieważ my chcemy dostać bardzo szybko bana, bo chcę wam pokazać, że rzeczywiście da się kupić tutaj tego UB i po prostu rzeczywiście go dostajecie. Ogólnie najśmieszniejsze jest to, że każdy serwer, który miał unbany w item shopie, serio od razu zostawał zbanowany. Oni to po prostu obchodzą tym, że nazwali za to wsparcie serwera. Kurde, nie wiedziałem, że to jest takie proste, nie? Może też tak powinienem zrobić. <laughs> No dobra, żartuję. Dobra, widzę pierwsze diamenty, więc od razu się do nich kierujemy. No i liczę na to, że po prostu bardzo szybko dostanę bana za tego X-Raya, a wydaje mi się, że raczej dostanę, bo oni naprawdę tutaj siedzą, co jest dużym plusem dla RGMC, bo z tych unbanów pewnie trochę zarabiają. Jednak to był dopiero pierwszy serwer, a uwierzcie mi, że będzie naprawdę grubo w tym filmie, więc oglądajcie go do końca. Dobra, mamy akurat zarąbiście, bo są obok siebie diamenty. Dobra, szybko to wykopiemy, cyk. No jestem ciekawy, czy kurde dostanę od razu bana za X-Raya. Prawdopodobnie będę musiał ich trochę jeszcze wykopać, chociaż może się zdziwię. Tutaj są diamenty i tutaj są. W sumie zobaczą nick ZenciaK, kurde, bo jestem na swoim koncie, więc to może być jedyny problem, że szybciej zareagują, no ale dobra, w sumie nawet spoko, bo i tak chcę wam pokazać głównie to, że da się tu zwyczajnie kupić unbana. Dobra, tu mamy już drugie diamenty, dawaj to. I teraz patrzcie to, czy dostanę już bana? Dobra, on już jest na vaniszu ten jeden. On już jest jeden na vaniszu, więc prawdopodobnie... No i wiedziałem. <laughs> XD, nie no dobrze, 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 mega. A teraz czas na to, żeby zademonstrować wam unbana. No i patrzcie to, wsparcie serwera sobie klikamy, uzyskaj oczywiście, wpisujemy sobie nick ZenciaK, przelewem, no i w tym momencie będę właśnie zgarniał unbana za 10 zł. Niesamowite, co? Dobra, patrzcie to, wchodzę na serwer, uwaga, czy mam, nie, może, możliwe, że jeszcze nie przeszła płatność, okej, jeszcze nie przeszła, więc czekamy chwilę i pewnie za jakąś minutkę powinniśmy mieć już unbana, ja sobie będę cały czas wchodził. No na 100% to działa, na 100% to działa, bo zawsze to testowałem, no i zawsze miałem tego unbana i to jest kurde mega śmieszne, że cheaterzy po prostu mogą wydać dyszkę i stary, jesteś wolny, jak Zresztą nawet piszę, kup odblokowanie konta na rgmc.pl, więc nawet się z tym za bardzo nie kryją. No i moi drodzy, wszedłem, jestem na serwerze i dalej kopię diamenty. Proszę bardzo, nawet nie mam usuniętego ekwipunka, nic, więc łatwiutko, nie? Jak piszą na czacie, co jest? Siema. <laughs> Ja pierdzielę, Helper sam napisał, że co jest. Oni sami się dziwią, jakie to ja wszedłem na serwer. UB kupił. No i patrzcie, no przecież nawet Helper się do tego przyznaje, nie? Dosłownie administracja serwera. Jakby to jeszcze ukrywali jakoś, to jeszcze spoko, wiesz, o wsparcie serwera sobie nazwali, no ale ja pierdzielę. O, odezwał się tam jakiś gracz. O ja pierdzielę, dobra, włączam killaurę. Włączam killaurę i go próbuję zabić. Ja pierdzielę, on ma mnie na hita, ale próbuję. Ja próbuję, na killaurze. Może mnie zbanują za killaurę. Dobra, dawaj, dawaj go. Chyba go będę 3 lata tak bił. No chyba śmierć, widzowie. Dobra, zostaw mnie, zostaw mnie, jednak się nie chcę z tobą bić. Leciutką lipę mam, bo właśnie umieram. No ale możecie sobie tak w nieskończoność cheatować, jeśli macie po prostu trochę pieniędzy na koncie, więc no jest to pay to win mocno i ogólnie nielegalne. Nara. Więc przeszedłem na kolejny serwer. Okej, teraz przejdziemy na serwer, który na pewno znacie, a jest to Craftplay, bo on no już ma no kilka rzeczywiście tysięcy osób, bo ma ponad 2000. No i najciekawsze jest to, że oni mają fake sloty. Jednak dla pewności sprawdziłem ich item shop. Dobra, wpiszmy craftplay.pl. No oni chyba nic nie mają nielegalnego. Dobra, sprawdźmy Bed Wars. Nie no, po prostu ranga elita, coś tam, coś tam. A sprawdźmy jakiś inny tryb. Uuu, usługa pieniądze. No to też takie jest ten, ale no nie komentuję, bo ja też to na CraftCube w sumie mam, więc niech będzie. Jednak tutaj chodzi o fake sloty, czyli specjalne fałszowanie ilości osób na serwerze. Dobra, patrzcie to, tutaj na Bedwarsach podobno gra 933 osoby. Ta jest taka prawda, że w ogóle nie. Patrzcie to, patrzcie to. Wystarczy wejść, że ktoś by wszedł na trójki, jedna osoba wystarczy, żeby weszła. No i zobaczycie wtedy, że tutaj to będzie razy 3. Gracz jest traktowany chyba razy jako 3, coś takiego, albo razy 2. Ciężko stwierdzić, nie wiem, czy się już zaktualizowało. O, patrzcie to, jeszcze się nie zaktualizowało. Ja wszedłem i aktualnie nie ma nikogo na tych trójkach, a pokazuje, że są 3 osoby, czyli razy 3. O, i widzicie? To jest mega mocne, to jest mega mocne. Patrzcie, wchodzi sobie na trójki, nie ma nikogo, nie ma nikogo, nie ma żadnej areny. W tym momencie wychodzę, no i patrzcie to, pokazuje, że są 3 osoby. Trzeba chwilę poczekać, no bo jeszcze aktualizuje się pewnie. A, no i teraz akurat ziomek wszedł na trójki. Znaczy jestem ciekawy, czy pokażę 3 osoby, czy... Dobra, okej, pokazuję dwie. Dobra, to ciekawe. Dobra, wejdźmy teraz. A nie ma nikogo. Dobra, czyli to tak razy, nie wiem, jeden ileś chyba, albo coś takiego, czy dwa, no nie wiem, ciężko stwierdzić, ile razy to mnoży. No ale generalnie są fake sloty na tym serwerze. No więc jest to trochę oszukiwanie graczy, no ale co ja tutaj będę gadał, no. Wiem, że kiedyś w ogóle na Craftplayu udało się zrobić coś takiego, że były cheaty, czy coś takiego, że elita miała, ale chyba to już usunęli całkiem. Ta, nie ma tego, trochę szkoda. No dobra, to w sumie co ja mam tutaj zagrać w tych Bedwarsach, nie mam co nawet tutaj grać. No fake sloty, po prostu to chciałem wam głównie pokazać. A przed nami o wiele więcej takich serwerów, ponieważ następnym jest Dragon Survival. Ej, dobra, nie wiem, czy ktoś kojarzy w ogóle jeszcze Dragona. Wiem, że miałem na 200 koła subów w ogóle nagrać odcinek ze sprawdzania z Dragona, jak chcecie, to możecie mi napisać, to może nagram. Generalnie, szybka sprawa, ukośnik CH wpisujecie sobie, jesteśmy na tym sektorze. No i do tego bym potrzebował jakiejś innej osoby, więc zaraz wam to pokażę. Dobra, moi drodzy, właśnie wziąłem administratora jednego z CraftCube'a i patrzcie, to jest 70 osób niby, tak? Wpisujemy TP accept, a nie mogę, czekaj, wyłącz ochronę. TP accept, tepam sobie tego ziomka, no i proszę bardzo, 74 osoby, 75, 76, on się teraz do mnie tepnął, no i zwiększa się o 2, kurde, ciężko to teraz pokazać, no chyba że wyłączyli te w ogóle fake sloty, no ale wiem, że na pewno tak było. Kurde, czy oni to usunęli? Czy cały czas ktoś zmienia, niedobrze, to trzeba było chyba w nocy zrobić.
Na 100% były fake sloty, czekajcie, spróbuję wam to jakoś pokazać. Twój sektor S4, 70 osób, dobra, let's go. 70 osób, uwaga, CH. I ile zniknie? Jedna osoba. Dobra, kurde, ciężko. Nie wiem, jak to wam pokazać, ale na pewno były tu fake sloty, że mnożyło. Kurde, oni mają to w miarę spoko zrobione, ale to łatwo zobaczyć w nocy, jak nie ma nikogo na przykład na serwerze. Teraz mi to będzie ciężko pokazać, ale generalnie no oni też na pewno zakłamywali, więc no. Teraz następny serwer, który zakłamuje sloty. A co ciekawe, jest to serwer pewnego youtubera, czyli Afika. To jest chyba serwer Afika, MCH. Halo, proszę mnie zweryfikować, zweryfikuj mnie, serwerze. Ładowanie danych, dobra, jestem, super. No pokazuje, że jest... Kurde, no co jest? Chłopie, nie może mnie zweryfikować, nie wiem, o co biega. Halo, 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 czy już działa? Ja dupia ty, ale dymy. Jak to długo ładuje w ogóle, ty, no co jest? Jakaś kurde dziwna nowość. Dobra, super, zweryfikowało mnie niby, ale tak mnie cofa. Ej, ja pierdzielę, dobra, nie wiem, o co tutaj biega, ale no nieważne. Moi drodzy, na serwerze niby jest 400 osób. Wejdźmy sobie na przykład na tryb, dobra, wejdźmy na Skygena, 130 osób. Żeby to jakoś fajnie pokazać, może na boksa lepiej, 65 osób. No tutaj jak widać, no raczej nie doliczymy się tylu osób. <laughs> Jest jedno CH. No ja tu policzyłem generalnie no jakieś 30 osób. 30 osób jest niby na tym serwerze, na tabie, tak to pokazuje. Jednak, dobra, wejdźmy sobie na Warp AFK, bo tam możliwe, że są inni gracze. Gdzie tu jest strefa AFK? Od tego zacznijmy. Strefa AFK, dobra, jest. I tutaj powinni być też gracze. Pytanie, czy jest aż ich tyle? No raczej nie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Znaczy tak 37 osób naliczyłem. Na serwerze jest około 37 osób. No nie wiem, chyba nie ma już innych takich stref. No nie wiem, chyba na strefie bezpiecznej no nie ma innych osób. No to jest ciekawe, nie? To jest ciekawe, że kurde serwer youtubera i w sumie pozwala na takie coś. Bo na 100% no są tutaj fake sloty, no nie wierzę, że nie ma. Że jest to leciutko podkręcone, co by nie było. Nawet nie może leciutko, no bo kurde, to prawie razy dwa. Także no, następny serwer, który ma fake sloty. O co tutaj biega? A teraz przejdźmy na następny serwer, na którym można kupić rangę administracyjną oraz również ona oszukuje na ilość osób. Dobra, moi drodzy, to jest już combo. To jest po prostu combo, czyli Mega X-Core, 264 osoby, ta? No na pewno. Przełączmy konto, jasne niebo. Taki będzie mój nick. No i patrzcie to. Tu jest podobno tyle osób. Niemożliwe. I patrzcie to, nawet tutaj na NPC-tach nie ma w ogóle online osób. Tu też nigdzie nie ma. Więc gdzie są te osoby? Gdzie jest 200 osób? Dobra, przejdę na każdy tryb. Uwaga, box. A, box w ogóle nie działa. Survival plus działki. No tutaj mamy 11 osób podobno. Nie wiem, gdzie jest te 11 osób. Czekaj. 3, 4, 5, 6, 7. Dobra, jest 11. Dobra, czyli mamy tak, 11 osób. Liczmy to na kalkulatorze, wiadomo. 11, serwer PvP nie działa. Tutaj na Megadropie ile jest osób? 154? MSG. Nie, no niezłe 154 osoby. Ja tutaj liczę trochę mniej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 12 osób. Oni tu widzą 156. Czy wy to rozumiecie? Ja trochę nie rozumiem. <laughs> Nie, że jest jakiś inny świat w ogóle. Dobra, zobaczmy Skyblock. Skyblock nie działa, Box PvP działa. Tu jest 8 osób. Okej, tu jest legit. No i w sumie na tym się kończy. Halo, to gdzie jest najwięcej osób? Na Megadropie, na którym jest 12 osób? O co tutaj biega? Jednak to nie wszystko, ponieważ wchodząc na stronę serwera, naprawdę się zdziwiłem. Dobra, patrzcie to, patrzcie to. Wejdźmy sobie na Megadrop 1.8, ranga strażnik na zawsze i dostajecie legendarne klucze. Ranga posiada bardzo duże uprawnienia, w ogóle jest napisane to. Marzyłeś o spełnieniu szeregu administracji, chciałbyś z nami porozmawiać na przyjaźni, strażnik jest idealny dla ciebie. Dokładnie tak. No i strażnik jest ciekawą rangą. Jest on za 120 zł, no i może normalnie wyrzucać graczy z serwera i tak dalej, to jest porąbane. Normalnie macie ukośnik kick. Nie, no to jest dramat.
Ej, dobra, zapytajmy, jest jakiś strażnik? Ja bym kupił tutaj tego strażnika najchętniej i bym wam pokazał, ale problem... O, jest strażnik, Kacpi jakiś. Kacpi, podaż, DC, mam sprawę. Ale kurde, problem jest taki, że tam trzeba czekać na to, żeby oni ci dali tą rangę, więc próbuję tego Kacpiego jakoś przekupić. <laughs> To jest genialny pomysł, po prostu on będzie kikał i najwyżej mu zwrócę te pieniądze. Cześć, to ja, ZenciaK, mam sprawę. Nie wiem, czy mnie kojarzy, no ale zobaczymy. O, podał mi Discorda, 6631, dobra, git, dogadamy się z nim. A przynajmniej taką miałem nadzieję. Tak samo jak mam nadzieję na to, że w tym momencie już zostawiłeś lajka i zasubskrybowałeś ten kanał, bo serio mi na tym zależy. Dobra, dodałem go na Discordzie, siema. Ej, patrzcie, to wbił następny jakiś Max, strażnik też. Dobra, najwyżej będziemy mieli drugą osobę. Dzwonię do Kacpiego. Siema.
Siema.
Ej, stary, a ty tutaj lubisz grać na tym serwerze?
No a co?
No bo sprawa jest taka, że chciałem pokazać, że strażnik to taka ranga trochę pay to win i można na przykład kikać ludzi. I czy na przykład byś mógł mnie wyrzucić z serwera?
Ale bez powodu to nie.
A czemu?
Takie zasady. Bez powodu nie wyrzucam.
Okej, ale powiedz mi jedną rzecz, ile wydałeś pieniędzy na tą rangę?
To 50.
150 zł wydałeś. Dobra, to zróbmy tak, ja ci dam 200 zł, więc jeszcze 5 dych zarobisz, a ty skikujesz wszystkie osoby z serwera.
Nie mogę tak.
Nie możesz? No to kiknij mnie tylko, dam ci 5 dych za to.
Ale bez powodu to nie.
No to, a dobra, to muszę mieć powód, no dobra. Dobra, to niech będzie, a co, jaki powód muszę mieć?
Cheaty albo coś innego.
A jak cię zwyzywam?
Na czacie?
No.
To mu to dostaniesz.
A, czyli też możesz mutować.
No.
No dobra, to ja cię zwyzywałem. No i teraz jestem ciekawy, czy możesz mnie po prostu zmutować. Jakby masz rangę za 150 zł i możesz mutować graczy. To jest ranga administracyjna dosłownie.
Ale to weź musisz takiego coś innego napisać, żeby gwiazdek nie było.
Aha, no dobra, to napiszę w takim razie śmietnik. <laughs> Może być?
Nie aż tak. Tak coś bardziej takiego, wiesz.
No dobra, zrobię tak. Git? Nie no, ja nie wierzę, że ludzie naprawdę wykonują tu jakieś swoje obowiązki, kurde, na tym serwerze. Strażnik, chłopie, ty płacisz za to. Wiesz, że to administracji się powinno płacić, a nie na odwrót. O, zostałem wyciszony, rzeczywiście. No dobra, a co zrobić, a żeby... Dobra, mam ogólnie cheaty, to ci w sumie mogę udostępnić ekran.
Nie, nie musisz.
Patrz to, no to możesz mnie kiknąć za cheaty chyba, nie? Patrz to, udostępniłem ci ekran, mam wursta normalnie. To weź mnie, w sumie to jest nielegalne, to w sumie powinieneś mnie skikować, nie?
To musimy się bić, chodź się bić. Jesteś.
No to tepnij się do mnie.
A jaki ty masz?
Jasne niebo. Dobra, TP accept. No dobra, no włączam killaurę w takim razie. Kurde, to wszystko... Czemu to musi być nagrane niby? Czy znaczy nagrane jakby, czemu to musi tak być jakoś dziwnie, że musisz... Dobra, nie rozumiem. No dobra, ale nieważne, dobra, zabijam cię po prostu. Chodź tutaj, Kacpi, biję cię na killaurze normalnie. Kurde, ale cofa tutaj, ja pierdzielę. Zabijecie kiedyś czy nie?
Dobra, ja mam pomysł.
O, dobra, jeszcze ty mnie zabiłeś. Ja nawet itemów żadnych nie miałem.
Masz kilo?
Nie mam nic, stary. A nie, mam kid vipa.
To idź kop na Newcastle.
Dobra, mam. A ty masz... A skąd ty będziesz wiedział, że będę kopał na nukerze?
No wspomnę.
Aha, dobra. <laughs> Co za porąbana akcja. Dobra, jestem na spawnie. A, i to jest bez kitu, to jest po prostu sprawdza... No, bez kitu, dobra. Kopalnia. I co, i ty stary 150 zł wydajesz na to, żeby tak sobie robić? Po co ci to?
Tak to ja.
Co? O, patrz, właśnie sobie kopię na nukerze. <laughs> Ciekawie to na pewno wygląda. <laughs> Możesz się tepnąć. Nie, no, przecież to jest jakiś inny świat. A ty masz dostęp do anty-cheata, czy nie?
Nie.
Czyli ty masz dostęp tylko do mutowania i do kikowania. I za 150 zł to kupiłeś? Po co? Co jest z wami ludzie nie tak? A, no i...
O.
A, dostałem kika od konsoli. Kurde, to nie fair. To musisz ty mnie skikować. Dobra, mam do ciebie jeszcze jedno ważne pytanie, bo na tym serwerze... Wiesz, że ile jest osób na serwerze teraz na Megadropie? Możesz mi powiedzieć?
No, tutaj teraz, na tym
No na Megadropie, no tutaj na tym trybie. Halo?
13.
No właśnie, a pokazuje, że 155, o co tu biega? Fake sloty. Dobra, tepnij się do mnie, chodź pokażę ci tego nukera. A jesteś tu. No i pa, no i mam nukera. Czyli co, jakby za to mi kikniesz, czy jak? <laughs> O nie, mnie kika konsola tylko. Dobra, muszę go wyłączyć, czekaj. Bo chcę, żebyś ty mnie kiknął, chcę pokazać, że możesz to robić.
Czekaj, bo się tepam ten, to sojusznika.
No to kikasz czy nie?
Czekaj, bo jestem do tego, przebijam gildię.
<laughs> Co za goście? Czyli co, mogę cheatować?
No nie, bana zostanie.
Ale ty mi nie dasz go.
No nie dam ci, ale kikowe to cię.
No to spoko, to jak mnie kikniesz, to git. To dolara. Co to jest za, co to jest za świat? Co to jest za uniwersum? Ja w ogóle nie ogarniam tych ludzi. Ej, tepaj się do mnie, bo mam cheaty. Dobra, napisałem do drugiego strażnika. Jestem ciekawy, czy on coś zrobi. Szczerze, dla mnie to jest jakieś skomplikowane, nie? Nie rozumiem, co tu biega. O, patrz, jest ten helper, patrzcie to. Nuker legit, włączam nukera i będę sobie kopał na nukerze. Kopię sobie na nukerze, cyk. Kurde, dostałem kika z konsoli. Co to jest za zwalony serwer? Nie dawaj mi kika. No chyba widzi, że mam tego nukera, nie? <laughs> Ty, i on ma wyrąbane, tak? Wszyscy gotowi? Halo, halo, halo. Robisz coś czy nie? Opa, nuker, nuker jak nic. No i co? I on jest strażnikiem, który też zapłaci sobie złoty i nie wiem, on może mnie kiknąć w końcu, czy nie może? Podobno mogą, ale no nie wiem, nie widziałem tego na własne oczy, chciałem to zobaczyć. Halo, halo. Ma chyba wyrąbane we mnie. Nie no, patrzcie to, no ja kopię przy nim na nukerze, on nic nie robi. No nie chcę, żeby mnie serwer skikał, bo chcę, żeby on to zrobił. Nie wiem, o co tutaj biega, nie? Bez kitu. O, ma w ogóle flya, ty! A, może na spawnie po prostu ma. A, następny, następny na nukerze! Ja już jest jakiś inny świat w ogóle. Dobra, kopię z nim. <laughs> Nie no, dobra, tragedia. Serwer tragedia, nie? Dwóch na nukerze se kopię normalnie na spawnie i wyrąbane. Nie no, jak dla mnie inny świat, nie? Pa, i lata nad nami i tyle. Dobra, wychodzę stąd, bo to jest kurde za mocne dla mnie. Teraz znowu wrócimy do serwera, który fejkuje sloty. A ostatni serwer będzie naprawdę mocny. Moi drodzy, następny serwer, Bug MC, również fejkuje sloty. Uwaga, pokażę wam. Ogólnie to jest ten sam jakby, ci sami ludzie to robią co MC Huba, więc pewnie dlatego tak to jest. No i znowu weryfikacja 1000 lat, poczekamy sobie. Kurde, ej, no tak mnie cofa na tym serwerze, to jest jakieś dziwne. No i na Skygenie jest podobno 200 osób. Dobra, to jest niemożliwe akurat. Dobra, wejdźmy na boxa, tu jest 30 osób podobno. Dobra, na tabie, jak patrzę, to jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 osób. Czyli 12 osób jest tutaj. No i na strefie AFK zobaczmy, ile jest. Tu jest strefa AFK. 12, cyk. No i tutaj mamy, proszę bardzo, 13, 14, 15, 16 osób. No czyli dwa razy sloty, no. Dwa razy sloty dosłownie tak samo jak na MC Hubie, no. Dokładnie tak samo. Kurde, nie wiem, po co oni to fejkują, naprawdę. Jednak teraz czas przejść na naprawdę mocny serwer. A jest to rosyjski Hypixel. Moi drodzy, ruch Hypixel, czekaj, to jest taki IP? Ten serwer to jest po prostu jakiś inny świat, nie? Tu gra 1200 osób, a co najlepsze, to zaraz wam coś pokażę. Aha, tylko ja tu jestem, o dobra, wszedłem, zarąbiście. Ponieważ na tym serwerze da się kupić admina. Proszę bardzo, wchodzimy sobie na stronę tego Hypixela. Kurde, nie znam ten, ale no dobra, czekajcie, tutaj gdzieś to powinno być, to nie tu. Tu chyba będzie, o, ranga admin, proszę bardzo. Przetłumaczmy to sobie, przetłumacz. Posiadając ten status, stajesz się administratorem serwera i otrzymujesz unikalny prefiks, a także prawa administratora. Także no to jest ciekawe. <laughs> Weźmy, dowiedzmy się, ile to jest w ogóle pieniędzy. Ile to PLN? Za ile pieniędzy można kupić admina, moi drodzy, na rosyjskim Hypixelu? Kurde, co jest? Halo, powiedz mi. To PLN. A, 360 zł. No to tanio w sumie. Więc jeśli chcecie, żebym kupił tutaj admina w następnym filmie, to zostawcie lajka i zasubskrybujcie ten kanał. A jeśli będzie tutaj serio, nie wiem, z 5 koła lajków, to to zrobię. I szczerze, no nie, na rosyjskim Hypixelu to jeszcze, chopie, to jest za mocne dla mnie. To jak to w ogóle, to jest normalnie taki Hypixel? To normalnie tak to działa? Ma ktoś tu rangę admin? Nie wiem, chciałem zobaczyć, czy jest na tym serwerze gdzieś właśnie Ziomek, co ma taką rangę, bo mnie to po prostu mega ciekawi. Może w jakimś Skywarsach, kurde? Nie, no najwięcej osób jest na Bedwarsach, no nie, może Duelsy. Ciężko stwierdzić. Dobra, weźmy. O, jest ranga moder, bez kitu, ranga moder. Ją też się da kupić. Czyli ziomek ma, kurde, moderatora normalnie. Patrzcie to, ukośnik ban jest od moderatora. Ja pierdzielę, ja nie wiem, o co tutaj biega, nie no, ja tu muszę kupić rangę. Ej, serio, musicie zostawić tutaj dużo lajków pod tym filmem, bo ja po prostu, to jest mój plan na życie, nie? Rozwalić serwer rosyjski. <laughs> Dobra, zobaczmy, czy działa tutaj na przykład w ogóle cheaty, czy tu działają. O kurde, ty, to nawet scaffold mi działa, z tego co widzę. No dobra, jednak trochę cofa, ale nie jest źle, nie jest źle, nie jest źle. Jakby kika nie dostałem, no już na polskim dostał kika, nie? Ej, ziomek, ziomek tu jest. Ha, kurde, ale mam lagi, ja pierdzielę, bo tu jest taki ping. Nie no, dobra, może nie, ale jakoś dziwnie mi się robiło. Ej, co za powalony serwer ty w ogóle. Dobra, użyjmy freecama, zobaczymy, czy będę mógł to zniszczyć mu łóżko jakoś. Uwaga, niszczę. Dobra, nie zniszczyło. Nie zniszczyło, nie zniszczyło, czyli no jednak jakiś anti-cheat tutaj jest, ale kurde, jakieś lagi mam tu normalnie. Ty, no, stary, on mnie tutaj rozwala, kurde, ten ziomeczek. Dobra, walę go z kilaury. Nie no, ale, nie no, tragedia ogólnie, tragedia. Dobra, leży. Kurde, rozwalić mu te łóżko walone trzeba. Ale te cheaty to... O, dostałem bana, dobra. No to ciekawe. Czy da się kupić bana? Chyba nie. No ale jest to nieważne. Kupimy admina w następnym filmie i będzie rozpierdzie, więc zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, wbijajcie Craftcube'a na CloudGG. To tyle z tego filmu. Dzięki, że byliście. Nara. I podajcie w komentarzu inne nielegalne serwery.